No cześć, w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób sprawdzić, czy bezpiecznik, wyłącznik nadmiarowo prądowy, potocznie zwany S-ką, który możecie spotkać w instalacji elektrycznej w swoim domu, działa poprawnie. Tak wygląda. To jest akurat firmy Hager MTN 125 B25, czyli tu jest 25 amperów. Przy takim prądzie się wyłącza. Tutaj mamy zaciski do przewodów, prawda? I teraz, o, tu mamy na przykład, możecie sobie wsadzić, o, jakąś informację lub naklejkę, do czego on służy, na przykład do wyłączenia światła w pokoju. Więc tak, sprawdźmy. Teraz jest wyłączony, prawda? Teraz jest włączony. Czyli przewodzi prąd. Tak, przerywa dopływ. Najprościej to sprawdzić, używając miernika i opcji, która tu się pokazuje. To jest taki brzęczyk, sygnał taki, prawda? I w mierniku ustawiamy to na pozycję miernika, ustawiamy na ten brzęczyk. I teraz bierzemy przewody testowe. Jeden, tak. I teraz możemy na przykład tu włożyć, ale będzie niewygodnie dla mnie, to włożę go tutaj. I drugi przewód, włożymy go na przykład tutaj. O, słyszymy teraz dźwięk, czyli bezpiecznik działa, bo jest włączony. Widzimy, wyłączony. Czyli miernik wywołuje dźwięk. Teraz, jeżeli przerwiemy, to nie ma dźwięku. Obwód jest przerwany. Ale w tym wypadku wiemy, że bezpiecznik jest dobry. Jeszcze raz. Uruchomimy. Słyszymy dźwięk. Jedną ręką wykonuję, dlatego czasem przerywa. Przerywamy. Jeszcze raz. Słyszycie dźwięk. Ok, to wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Hej!